Hej, cześć, siemanko, ja jestem Crow kropka p l, a w dzisiejszym za- odcinku zagramy kilka gierek z Leonem Yt. Zapraszam do oglądania. No, to gramy w duo.
Mhm.
To ja wezmę... Mm, no, Bula sobie wezmę. To gramy. No. Ciekawe, czy to wygramy.
Easy. Legenda głosi, że jak to wygramy, to z twojego Big Boxa coś wyleci.
No, bo, zost- bo otworzymy jeszcze Big Boxa. Możecie wchodzić też do mojego klubu Byczki Crowa. Tam jest Leon Ty, Ty, Spike i Crow, i Crow Gaming. Okej. Żyjesz? Żyjesz.
Ledwo. No już nie.
A, to ja sam ich nie będę atakował. Jezu, jak się przestraszyłem. No, ja też chyba już nie żyję. O!
Ucieknij ultem. No.
Dobra, żyjesz. No już.
No już nie żyję. No nie miałem power cube'ów, jak to miałem robić?
No, normalnie. Okej. O, już zrobiłem. Mam sto kasy, okej. I otwieramy Big Boxa. Pewnie nic nie wypadnie, ale może. Uwaga. Jest szansa. Karl osiem. Teraz ty. Poco jedenaście i nic nie będzie, bo się nie błyszczy. Okej. Bo ja nie mam ten szczęścia.
To co, jeszcze jedną gierkę?
No możemy. To teraz mogę... Teraz biorę kogoś innego. No... Nie mam. To kogo wziąć? Leon. Szelkę wziąć? Okej. I gramy w duo?
Mhm.
Okej. A i w środę może będzie Crow, będziemy, yy, będzie live, to znaczy nie Crow, ale będziemy nagrywać live'a z Leonem Yt i z Crow Gaming. Zapraszam. Nie wiem o której, ale o, już przegraliśmy.
No. To chyba to był ostatni meczek.
Myślę, że tak.
No. To ja byłem Crow. Do następnego. Cześć.